Cześć widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać odcineczek, będziemy sobie... Tak, dzisiaj widzowie będzie taka poważny filmik, bo będziemy sobie grać na online'ach i będziemy sobie testować właśnie tego oto chompera, pożeracza wampirzyczego. Przetestujemy, czy on jest dobry, bo słyszałam, że się leczy. Więc ja nawet lubię rzeczy, które się leczą, ale jego minus to jest to, że ma mniej HP niż taki zwykły chomper, no bo ma zwykły chomper to ma 175, Hot Rod 125, a ten ma 150, z czego się nie mylę. Dzisiaj sobie zagramy, o tak, przepraszam widzowie, bo mam chyba czkawkę albo nieważne. Dzisiaj sobie zagramy jedną rundkę na online'ach. Zobaczymy, czy są gracze. Bo podobno jak słyszałam takie legendy, że w tym roku Plants vs. Zombies wystrzeliło, bo tak jest nawet. Jest 5 lobby. Jest 5 lobby w nocy czasami. Ziołowy atak. Okej. Zaczepił się w tą pułapkę i prawie zginął. Co to była za emotka? Oj, dopiero co dołączyłam, więc mi słabo pójdzie. Nie będę na najlepszym miejscu, no bo jak już najlepszy ma 24 fragi, więc trudno będzie troszeczkę dogonić, chyba żebym cały czas używał tego mojego ulta i bym cały czas kogoś pożerał. To są chyba prosy. Z czego co się nie mylę, to muszą być prosy. Aha. Eksplodujące jajka mnie zabiły, które na online'ach akurat zadają 5000 milionów HP. Ja może zrobię jakąś taktykę. Ja sobie może zrobię jakąś taktykę, że podejdę do nich jakoś tak, od tyłu trochę. Albo zjem kogoś. Hop. Nikt nie widzi. Jest idealnie. Okej, zniszczyłem tego bota.
Nie wiem, jakaś stara Sigma bomba mnie zabiła. Jestem upokorzony. I czasami mam jakieś lagi tutaj. Nie wiem, o co chodzi. Jak teraz na przykład. No nie! Ech, czemu ja się nie ruszam? Okej. To mnie wkurza na online'ach. Ajajaj, nie trafiłem tym moim, no bo ja mam też taką abilitkę fajną, którą po prostu strzelasz w kogoś. To jest taki wtedy strzelający chomper i to tyle zadaje w heada stówę, a w ciało to 43. Znaczy, nie wiem, czy to jest tak na daleko i ma też strasznie dużego splasha. Nie wiem, czy to jest... Aj, myślałam, że trafię. Nie wiem, czy to jest tak na daleko, czy na blisko. O, tutaj jest z Heroesów, ta. Ptumowa. No muszę cię zjeść. No, on jest taki tłusty, no. Okej, 75 zadałem temu młechowi. No ale oczywiście mnie zabił inżynier. Mam dwa fragi, czyli tyle co nic. Jestem nawet dobry chomperem. Jego oczywiście przed odcinkiem próbowałem i dobrze mi nim szło. Strasznie dobrze. Strasznie mocny jest ten chomper. Tia. To widzowie na tyle z tego odcineczka. Niestety. Bo ja nie chcę aż tak długo to robić. Widzowie, jednak gramy jeszcze raz. Możecie oczywiście mnie dodać na Xboxie, nazywam się Miki Dudek, będziemy mogli sobie razem grać. Nie wiem, co mam sobie kupić, może pakiet z ubrankami, tak.
1-0, fajne to jest. No i 5 tych chwastów, które tutaj się przydają. Ale to jest ładne. To jest ładne akurat. Zobaczymy. Bitwa drużynowa, okej. Idealnie, no to będzie dobry chomper, chyba. Mroźne jezioro, moja ulubiona mapa. Nie. No cóż, widzę. Nie dadzą nam przyłączyć. O! Jest, widzowie, udało się. O, bracie, bracie też masz halloweenowe. Ejo, sama seja. Poznajesz mnie? Chyba nie. No nie. Ale to służyłem. Chyba że on mi tutaj wyskoczy i BUM! Czasami to ma na hita impa, więc imp musi na mnie czasami uważać. No bo jak on jest tak ze mną na daleko imp, no to nie za ciekawy byłoby ze mną. Powiem tak, nie fajnie by się to skończyło. Nie wiem, nie mogę nikogo tutaj znaleźć. Ona go respawnuje 5 lat. Ja tym nie trafiłem. Wszystko na złość. No nie, no ja już się chciałam chować pod ziemię, a ten zaś mi... Nienawidzę, nienawidzę po prostu inżyniera. Ty masz awka. My to jakimś cudem wygrywamy. Co tutaj już się dzieje? Jakiś latający chomper, twerkujący. No kurde, no ja tutaj nie mogę nikogo zabić. Och. No i widzicie, jak dużo tutaj graczy gra. Nie mogłam jeden raz na rośliny się.
No chodź tutaj. No czemu wy mi każdego zabieracie? Czy tutaj jest ktoś taki, nie wiem, kto by mi dał to chociaż jeden raz. Nie wiem, nie wiem, co mam powiedzieć. Nie wiem, zrobię tak. Ten już tutaj idzie. I zaś go nie złapię. No i jest w końcu. Dwa chompery sobie jedzą. Jocie. Co się tutaj dzieje? Ale te leczenie to jest mocne, ja bym to już zginął. Czy to... Ja cię, jak ja to zmarnowałem. No czemu ja teraz robię tutaj takie failek? Tak mi, znaczy nie kiedyś. Tak mi dobrze szło przed odcinkiem, jak go testowałem. Giń! W końcu cię zabiłem! No nie, no nie, no nie! Nie mam pytań. Nie mam pytań. Ja zabiłem tylko dwóch graczy. A ten inżynier znów mnie zabija po raz 28 raz. Czemu nic mnie nie zabija? Tylko ten inżynier, noż. Kurde. Jezus, jeszcze to... Nie, no ten super mózg się zachowuje jak jakaś koletle. No, kiedyś te online to były fajne. No to teraz to też są fajne, bo tak, ale czemu co się dzieje? Oceniam tego chompera w skali 7 na 10. Jednak jego minusem to jest to, że farbowy inżynier na maksa go ma na dwa hity, więc wiecie. Nie wiem, zrobimy sobie jeszcze opening dla was. Tam, oczywiście to się ładuje. To sobie otworzymy. Hop i boom, ale nieopłacalne. I boom! Okej, to było jeszcze gorsze. I jakby to powiedzieć, co się teraz stało, to jestem po prostu wkurzona. A ten, znaczy ten chomper to nie jest aż taki zły, no bo tak jakby to, jakby to powiedzieć. Trzeba też umieć grać niektórymi postaciami.
Ja tam z chomperem jestem nawet dobry, szczególnie czasami robiłem akcję o tym, tym, tym. Ja jeden raz zabiłem tego żołnierza w locie, jak użył tej rakiety. No ale ten chomper to mi się podoba. Jednak te 150 HP, ale go się aż tak nie odczuwa. Go się aż tak nie odczuwa. To jest 150 HP u niego to jest takie 175, więc ten chomper to nie jest aż takim najgorszym chomperem, a wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, jaki jest dla was najgorszy chomper. Bo dla mnie, moim zdaniem, najgorszy chomper to jest ten. Dziki pożeracz. Co to jest w ogóle? W kolejnym odcinku przetestujemy, widzowie, jak on się nazywa. Zagramy sobie jakimś kaktusikiem. Zastanawiam się nad tym, no bo on jest śmieszny. Ale to już nie będę wam aż tak dużo zdradzać, bo jeszcze się dowiecie w kolejnym, więc do zobaczenia!